Bro, muszę wam opowiedzieć o jednym z tych momentów, które zostają z człowiekiem na zawsze. Takie traumatyczne, ale w śmieszny sposób. Każdy z nas miał kiedyś swój moment zero, kiedy mózg po prostu odmawia współpracy. No więc wyobraź sobie, zwykły dzień w szkole. Jesteś trochę niewyspany, trochę zamyślony, ale generalnie żyjesz. I wtedy przychodzi ten najgorszy moment. Nauczycielka robi obchód po klasie i zbiera prace domowe. Zbliża się do twojej ławki, a ty, nie patrząc, nie myśląc, nie analizując, wypalasz. Już, mamo. Cisza. Taka absolutna, kosmiczna cisza. Słyszysz tylko, jak twoje morale spadają do zera, jak pasek życia po krytyku w Dark Souls. Nauczycielka zatrzymuje się. Patrzy na ciebie z tym uśmiechem typu, no proszę, a twoi znajomi nie wytrzymują i ryczą ze śmiechu. I to jest ten moment, kiedy twoja dusza chce wystąpić z ciała i wyemigrować do innego wymiaru. Bo wiesz, co jest najgorsze? Kolejne 5 sekund. Nauczycielka mówi, ojej, synku, oddałeś pracę i cała klasa po prostu eksploduje. A następnego dnia? Oficjalnie jesteś adoptowany. Ktoś ci podrzuca jabłko dla mamy. Ktoś inny robi drzewo genealogiczne z wami na samej górze. A pewien kolega pyta, czy jak on nie odrobi pracy domowej, to czy twoja mama mu wybaczy. Całe twoje social credit, cała aura, cały status zebrany przez lata wyparowuje. Ale hej, przynajmniej masz nowy pseudonim, którego już nigdy się nie pozbędziesz.